Cześć, tu Rozalia egzeqvo. Zostaw suba, bo inaczej możesz zgubić ten kanał. A teraz zapraszam Cię na odczyty z kart dla osób spod znaku Koziorożca na wrzesień 2025 roku. Kierujemy się tu astrologią wedyjską, dlatego sprawdźcie daty na tej stronie. Ten horoskop powinien sprawdzać się osobom urodzonym mniej więcej od 15 stycznia do 15 lutego. Urodzeni w datach granicznych obowiązkowo powinni sprawdzić swoje kosmogramy, co najmniej słońce w jakim jest znaku. Link do kalkulatora kosmogramu wedyjskiego znajdziecie w opisie i w komentarzu. Osoby, które urodziły się wcześniej, zapraszam do filmu przeznaczonego dla znaku Strzelca Koziorożców, to znaczy dla Strzelca. Teraz na wrzesień robimy próbne odczyty na miłość, pracę i pieniądze. Będzie kilka rozkładów na miłość. Na pracę i pieniądze teraz zrobimy po jednym, ale mam nadzieję, że później to rozszerzymy. Zaczynamy. Zaczynamy od rozkładu dla singli. Tak naprawdę jest to potencjalnie przekaz dla każdego, bo tutaj po prostu pokazują się jakieś nowe osoby lub już Wam znane, które nagle we wrześniu mogłyby się odezwać, choć Wy mogliście już o nich zupełnie zapomnieć. Do koziorożca przychodzi jakaś osoba, która mogła Was wcześniej odrzucić i teraz we wrześniu przychodzi, próbuje nawiązać z Wami kontakt i pyta się o szansę, może wyznawać Wam miłość, może też jakoś dodatkowo robić coś, żeby pokazać, że jej zależy. Wy pokazujecie, że możecie chcieć dać jej szansę, więc to jest dla Was coś interesującego. A rada jest taka, żebyście rozmawiali z człowiekiem wspólnie o przyszłości, powiedzieli o nadziei, że chcecie w to wierzyć, choć jednocześnie z tyłu głowy możecie mieć złe przeczucia wynikające z przeszłych doświadczeń. Skoro raz mnie odrzuciłeś, to czemu ja mam wierzyć, że nie zrobisz tego ponownie? Czas na rozkład tak zwanych bratnich dusz. Jest to rozkład dla relacji rozwijających się. Tutaj właśnie sprawdzajcie ludzi, z którymi nie jesteście w związku, ale interesujecie się nimi co najmniej od poprzedniego miesiąca. Dla koziorożca pokazuje się jakaś relacja, która się utrzymuje. Obie osoby dbają o tę relację i wam zależy, choć od strony koziorożca to tak wygląda, że wy nie jesteście do końca pewni tego, co czujecie do waszego człowieka, a on by chciał iść dalej, chciałby wejść w związek z wami. Pokazuje się, że wasz człowiek we wrześniu może się trochę dystansować, rozmawiać bardziej z innymi ludźmi, nawiązywać z nimi kontakty, a z wami to chyba raczej czeka na kontakt od was i waszą decyzję, żebyście określili, co do nich czujecie. Rada dla was jest taka, żebyście może jednak nie czekali z decyzją, aż wasze uczucia się wyklarują i już teraz skupili się bardziej na wspieraniu waszej osoby i trochę podkręcili tempo rozwoju relacji.
Teraz rozkład dla osób w związkach. U koziorożca pokazuje się związek, w którym obie osoby są zamknięte we własnej perspektywie. W tym związku koziorożec pozostaje w tym tylko ze względu na sprawy łóżkowe, a wasz człowiek stara się doszukiwać jakichś dobrych stron w waszej relacji, ale raczej ich nie ma, raczej robi to na siłę. On sam nie wygląda, jakby chciał poznawać was głębiej. On tyle, ile was już zna, to więcej wiedzieć o was raczej nie chce i pokazuje się też, że tłumi uczucia do was, co jest strasznie dziwne, bo mówimy o dwójce ludzi, którzy są w związku. No chyba że są to jakieś negatywne uczucia, które stara się tłumić. Pokazuje się jeszcze, że ten człowiek wielu rzeczy po prostu nie rozumie, nie wie, co się dzieje, ale to, co wcześniej powiedzieliśmy, trochę wskazuje, że to na jego własne życzenie. On raczej nie chce wiedzieć, woli mieć klapki na oczach. Waszą radą jest, żeby nie utrzymywać tej miłości na siłę i zwrócić się do prawdziwej miłości, którą raczej nie jest ten człowiek. Być może czujecie coś do kogoś innego, a może nie, ale dopiero powinniście poszukać tej prawdziwej miłości. Skupić się na odnalezieniu prawdziwej miłości najpierw w samym sobie. Być może należy się zastanowić, czy tutaj w ogóle jest jakaś miłość, bo z kart o tym człowieku wynika, że nie bardzo coś tu jest. Może powinniście więc zastanowić się, czy wy chcecie być w związku, w którym nie ma miłości, bo ja w zasadzie to nie mogę wam powiedzieć, czego wy chcecie, ale tyle mogę pozostawić wam do przemyślenia. Teraz przechodzimy do rozkładu na taką miłość, która nie znajduje połączenia w fizycznym świecie. Tutaj mogą odnaleźć się takie osoby, które mają bardzo silne uczucie do kogoś, ale relacja wcale się nie rozwija. Może być zupełnie zawieszona, a może być bardzo odległa. Kontakt może kompletnie nie istnieć, nawet od dłuższego czasu. Może tu się pokazywać nieszczęśliwa miłość lub zakończone relacje, z których jeszcze się ktoś leczy. U koziorożca widzę taką historię, że musieliście chyba czytać w myślach waszemu człowiekowi, żeby domyślać się, czego on chce, dlatego postanowiliście sobie odpuścić. Ten człowiek nie potrafi stawiać granic. Pokazuje się, że bardzo łatwo by do was wrócił, tęskni za wami, ale jednocześnie pokazuje się, że nie ma co liczyć na to, że on się zmieni. To znaczy, ja nie twierdzę, że na pewno się nie zmieni nigdy, ale wy nie możecie tutaj na to liczyć ani tego oczekiwać. Trzeba przyjmować rzeczy takimi, jakie są. Ale no właśnie, jaka jest ta rada?
Albo nie wyznawać uczuć, albo odrzucić wyznanie miłosne. Możecie spróbować podejść do człowieka w jakiś romantyczny, choć niezobowiązujący sposób, ale raczej, no właśnie niezbyt poważny. Traktować to jako jakąś opcję, być może też na przyszłość, bo ja szczerze twierdzę, że każdy może się zmienić, ale na ten moment to nie przedstawia się jakkolwiek sensownie dla was. Też nie ma gwarancji, że on się zmieni. Tutaj karty raczej pokazują, że on się nie zmienia, że się nie zmieni. To teraz piąty zagadkowy przekaz na bliźniacze płomienie z zastrzeżeniem, że interesuje nas tutaj prawdziwa miłość, taka finałowa miłość bardziej niż sama idea bliźniaczych płomieni, gdyż nie możemy być pewni, czy ta teoria jest w 100% prawdziwa, a musimy dobrze się skupić na tym, czego tutaj szukamy. A więc tutaj znajdziecie wskazówki dotyczące drogi do najbardziej spełniającej miłości. Czy macie już z nią do czynienia? Być może odnajdziecie się w tym czytaniu dzisiaj, a może za jakiś czas zaczniecie zauważać w jakimś człowieku, że wasza relacja zgadza się z tą w tych czytaniach na prawdziwą miłość. Czasami będą pojawiały się lekcje do przerobienia, które są konieczne do połączenia się z waszym bliźniaczym płomieniem i do zacieśniania tej więzi. Dla koziorożca pokazuje się relacja z bliźniaczym płomieniem, w której we wrześniu może wydarzyć się wszystko. Ale to, co z tego wyniknie, zależy od waszego bliźniaczego. Wy jesteście skłonni przyjąć wszystko, co on będzie chciał wam dać. Czego możecie się spodziewać? Że będzie rozmowa o waszej wspólnej przyszłości i on da wam szansę, ale chyba ostatnią. Rada dla was jest taka, żebyście nawiązywali do miłych chwil spędzonych razem, ale to już w oderwaniu od tego, że on daje wam szansę. To już raczej taka rada na to, jak nie zepsuć tej szansy. Teraz praca, a potem pieniądze. U koziorożca pokazuje się zadanie w pracy, które polega na tym, że musicie komuś coś doradzić, ale to nie jest łatwa porada. Domyślacie się, że bardzo ciężko będzie komuś usłyszeć to, co macie do powiedzenia. Obawiacie się, że to nie przejdzie. Człowiek tego nie przyjmie, odrzuci to, nie będzie chciał tego słuchać, a jeszcze wam może się przy tym oberwać. Obawiacie się, że tylko sobie narobicie przez to problemów. Jednak osoba, której to dotyczy, pokazuje się, jakby była właśnie skłonna do przyjęcia nowej perspektywy. Być może sama czuje, że coś jest nie tak, ale sama nie domyśla się co i nie potrafi tego zlokalizować. To tylko sprawia, że dzieje się nie tak, jak on, ona tego by chciała, ale i tak nie wie, co z tym zrobić. Nie wie o co i kogo zapytać, sama też nie wie, co zrobić. Rada jest taka, żebyście wzięli ją na rozmowę, bez osób postronnych, w cztery oczy.
To teraz pieniądze. Portfel koziorożca wygląda na bardzo zadowolony i troskliwy, żeby wam niczego nie zabrakło, żeby nie zabrakło wam na żadne potrzeby ani uciechy. Raczej wygląda, jakby chciał was rozpieszczać. Myślę, że może nawet nie liczyć wam, ile wydajecie. Koziorożec wygląda również, jakby się nie chciał ograniczać. Wydajecie pieniądze jak leci, bo gdzieś tam zostały poczynione stosowne inwestycje, które no może wam się zwrócą, czyli istnieje jakaś obietnica, że za chwilę te pieniądze wam się faktycznie zwrócą. I możliwe, że faktycznie wam się zwrócą. W każdym razie rada jest taka, żebyście nie wydawali pieniędzy na świeże pomysły, na nowe, ekscytujące propozycje. Raczej przemyślcie niektóre wydatki, bo może faktycznie was stać, może faktycznie wam nie zabraknie, ale ten brak kontroli nad wydawaniem pieniędzy wygląda na chorobliwy. Może dobrze by było z niektórych wydatków świadomie zrezygnować po prostu dlatego, żeby nie stracić kontroli nad sobą i nad zdolnością do zarządzania finansami. Została nam jeszcze wskazówka, kosmiczna zagadka, a brzmi ona tak. Oswój się, że czasami winien będziesz powstrzymać kogoś przed kłopotem. Może być to dla ciebie nowe, nieoswojone, żeby kazać komuś się zatrzymać. Wiesz dobrze, jak jest, widzisz, gdzie zmierza, ale czy mu powiesz? Co chce i tak zrobi, warto pokazać mu tylko i dać szansę, by wybrał lepsze. Co to szkodzi, jeśli raz tylko powiesz? Ode mnie to już wszystko. Powiedzcie, co myślicie o takiej formie przekazów miesięcznych i czy chcielibyście, żebym dodała tutaj jakieś rozkłady. Dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapki w górę i widzimy się następnym razem. Cześć!